Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński, witam i przedstawiam naszych gości. Są nimi Marcin Kulasek, poseł Lewicy, sekretarz generalny S L D. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Z nami jest także Jerzy Małecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości z Pisza. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Strategia opiera się na założeniu, że czas zmienić. Uwaga, cytuję. Filozofię obrony przed pandemią na rzecz zarządzania ryzykiem zapadalności poprzez analizę aktualnej sytuacji epidemiologicznej na danym obszarze. Tak enigmatycznie mówił o nowej strategii nowy minister zdrowia. Pytanie, jak się panowie jako posłowie i ustawodawcy odnoszą do tego, jak chcemy zmienić naszą strategię walki z pandemią koronawirusa na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy. Myślimy tutaj oczywiście o jesieni. To najpierw obóz rządzący, Jerzy Małecki, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, bardzo proszę.
Dzień dobry państwu ponownie. Ja powiem w ten sposób, że zarządzanie, które do tej pory było zarządzanie kryzysem z, z centrali, czyli z Warszawy, w tej chwili jak gdyby odchodzi już w cień i teraz będziemy zarządzali tym kryzysem na rynkach lokalnych. Na, z uwagi na to, że stwierdziliśmy, iż zachorowania ogniskują się tylko na przykład na weselach, na imprezach lokalnych.
Czyli chce pan powiedzieć, że po pół roku daliście się w końcu przekonać, że nie należy tego robić z Warszawy, tylko właśnie z mniejszych centr wojewódzkich?
Nie, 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 nie dam się przekonać, ja tylko uważam, że w tej chwili to jest taki etap pandemii, że ten krok, który um, robi rząd, rząd premiera Mateusza Morawieckiego, jest krokiem właściwym.
No dobrze, czy jako właściwy uzna ten krok także Marcin Kulasek, jeżeli chodzi o odejście od tych jednoimiennych szpitali, o zwiększenie punktów drive-thru, do których będziemy mogli podjechać samochodem po to, żeby pobrano od nas wymaz i tak dalej, i tak dalej?
Cieszą te zapowiedzi, panie redaktorze, szanowni państwo, między innymi, że wzrośnie liczba przeprowadzonych testów. Cieszy również fakt, że będzie specjalna infolinia, bo do sanepidu, którą się będzie można połączyć, bo nie wiem, czy ktoś z państwa próbował się połączyć z sanepidem. Ja miałem taką raz przyjemność i graniczy z cudem.
Mhm.
Więc te, te zapowiedzi cieszą. E, uważam, że rząd powinien większą, e, wie, większą e, siłę położyć na P O Z-y, bo to, to są medycy, lekarze, pielęgniarki, które pracują na tym pierwszym froncie walki z koronawirusem.
I tak na dobrą sprawę tak ma właśnie być.
I tak ma właśnie być, więc to wszystko cieszy. Martwiliśmy się, że przez ten okres wakacyjny rzeczywiście trochę przyspał rząd i obawialiśmy się, że nie bierze pod uwagę w ogóle drugiej fali koronawirusa. W międzyczasie rezygnacja pana Szumowskiego, który W początkowym etapie walki z koronawirusem naprawdę stawał na wysokości zadania, a później trochę mu się pomyliło, że przestał być tym ministrem zdrowia, a zaczął być politykiem z PiSu, bo te sprzeczne sygnały, o których e, pamiętamy, że mówił raz o maseczkach, że, że są okej, drugi raz, że niekoniecznie, że e, pandemia jest i w ogóle wyborów nie powinno się w tym roku przeprowadzać.
Mhm.
Później zmienił zdanie e, o respiratorach i maseczkach, które, które to nie będę wspominał.
No tak, ale minister też tłumaczył to tym, że jednak czegoś więcej dowiadywaliśmy się o tym wirusie z miesiąca na miesiąc.
Ja rozumiem, że jesteśmy w nowej sytuacji, że do tej pory a zarówno Polska, jak i cała Europa, cały świat nie, by, nie, by, nie byliśmy w takiej sytuacji i uczymy się tego.
Mhm.
Mogę nawet pochwalić za początek walki z koronawirusem rząd, bo to, że się nie wydarzyło to, co było w Hiszpanii czy we Włoszech, północnych Włoszech, to rzeczywiście zadziałało, wtedy rząd zadziałał. Natomiast to, to, to co się wydarzyło w te wakacje, to, to jakby przespanie plus ucieczka z, z pokładu pana Szumowskiego. Mam nadzieję, że nowy minister rzeczywiście stanie na wysokości zadania. Cieszy, cieszy, że jednak rząd zaczyna myśleć o tym, że może nas dotknąć druga fala i, i próbuje to rozwiązać.
To ja zwracam się do posła Jerzego Małeckiego. A czy jeżeli chodzi o podejście rządu do tego, jak zostały zorganizowane placówki szkolne, pan jest spokojny, jeżeli chodzi o to, czy dyrektorzy wiedzą, jak się zachować, czy uczniowie wiedzą, jak postępować, czy nauczyciele wiedzą, co ewentualnie zrobić podczas pojawienia się wirusa w szkołach?
Ja tylko nawiążę do wypowiedzi tutaj pana posła e, i co do ministra Szumowskiego.
Mhm.
Pan minister Szumowski nie zmienił zdania co do maseczek, bo od samego początku, łącznie z tym wywiadem dwudziestego szóstego lutego bodajże, mówił o tym, że maseczki nie chronią nas osobiście, tylko chronią otoczenie, czyli osoby, które mogłyby się od nas zarazić, gdybyśmy zakażeni.
No ja sobie przypominam tę wypowiedź. One nic nie dają. Tam takie słowa padły, panie pośle.
Ale nic nie dają dla nas, jako osób noszą, noszących te maseczki, dają dla, dla otoczenia.
Bez wątpienia tak jest.
A teraz odpowiadając na pytanie, jeżeli chodzi o szkoły. Tak, ja uważam, że spotkania, które były robione jeszcze przed pierwszego września, między innymi kuratorium spotykało się z dyrektorami, wydawało zalecenia.
I z powiatowym sanepidem.
Myśl, zgadza się. Myślę, że wystarczająco przygotowały właśnie szkoły, dyrekcję, a także uczniów i rodziców na powrót dzieci do szkół.
Tak yy, zapewnia poseł Prawa i Sprawiedliwości Jerzy Małecki. Panowie sami dotknęliście tego tematu, który ja chciałem wywołać, czyli oczywiście rekonstrukcja rządu. W zasadzie zrobił to poseł Marcin Kulasek, mówiąc o tych zmianach w kierownictwie Ministerstwa Zdrowia. Czy właśnie po wymianie ministra zdrowia i po wymianie ministra spraw zagranicznych jest jeszcze czas na jesienną rekonstrukcję rządu? Pytam o to posła Jerzego Małeckiego.
Ja tylko chciałem zauważyć, że rekonstrukcja rządu nie sprowadza się tylko do wymiany ministrów, ale także do zmiany pewnej filozofii zarządzania, zarządzania Polską, a nie tylko, a nie, tak, a nie tylko administrowania.
Może pan coś powiedzieć o tej filozofii, jak ona się zmieni?
Z uwagi na to, że stwierdziliśmy, iż tyle ministerstw czy tyle spraw jest w różnych ministerstwach, zrobimy to, że zmniejszymy ilość ministerstw do dwunastu, do czternastu, prawda? W tej chwili toczą się dyskusje, dyskusje wewnątrz koalicji Zjednoczonej Prawicy. Nawet w dniu dzisiejszym myślę, że już mogą zapaść pewne decyzje, a te właściwe decyzje, które ogłosimy Polkom i Polakom, zapadną na koniec miesiąca września, na początek miesiąca października.
Czyli powstaną superministerstwa?
Powstaną ministerstwa, które będą miały większy i szerszy zakres działania.
Między innymi pewnie Ministerstwo Aktywów Państwowych, jak znam życie, pod kierownictwem Jacka Sasina zwiększy swoje kompetencje. Marcin Kulasek, jak skomentuje te zapowiedzi dotyczące właśnie rekonstrukcji rządu, które mają się odbyć na przełomie września i października?
Ja chciałbym powiedzieć, że to chyba nie jest rekonstrukcja, tylko ewakuacja. Miała być na jesieni, a zaczęła się już tak naprawdę od, od początku sierpnia. To wspominał pan redaktor o, o ministrze Szumowskim, wspominaliśmy również, również pan redaktor wspominał o ministrze spraw zagranicznych, więc to jest jakie, jakiegoś rodzaju ewakuacja.
Mhm.
Zresztą ta rekonstrukcja, ja nie wiem, czy można ją nazwać rekonstrukcją, ja bym to bardziej nazwał walką o stołki w Zjednoczonej Prawicy, bo pan prezes przyjął założenie, że tak rozrośniętej administracji chyba nie było od, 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 odkąd pamiętamy, więc trze- trzeba coś to, to, to zrobić, więc zarówno partię pana Gowina, jak i partię pana Ziobry postawił do pionu.
I co, chce ścisnąć koalicjanta?
Powiedział, że dwóch resortów to wy koledzy nie będziecie mieli, bo zaczynacie za bardzo podnosić głowy.
Mhm.
Będziecie mieli po jednym resorcie. No i jest problem. I teraz kto silniejszy? W międzyczasie po, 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 wypuszcza się takie teksty, żeby pewnie zaszachować swoich mniejszych koalicjantów w Zjednoczonej Prawicy, że a może Konfederacja, a może tam P S L w razie czego któregoś z was zastąpi, więc żeby byli bardziej spolegliwi. To jest tak, że nic tak nie, nie dzieli jak władza i nic tak nie łączy jak opozycja, więc po, po tych pięciu latach rządu zaczynają, zaczyna się robić problem urządzących w Zjednoczonej Prawicy. My jako Lewica robimy swoje, przygotowujemy się, będziemy mieli szesnaście kongresów wojewódzkich, później zakończone kongresem programowym Lewicy, który przedstawi zarówno program, ale i naszą wizję Polski, również naszą wizję rządzenia, rządzenia krajem.
Mhm. Spolegliwi to akurat mogliby być, bo to bardzo dobra cecha, pewnie o pobłażliwość chodziło. Jeszcze Jerzy Małecki w takim razie.
Ja, ja chciałem zaprzeczyć tym słowom, że to jest walka tylko i wyłącznie o stołki. Gdyby to była walka o stołki, to byśmy szli w drugą stronę, czyli byśmy zrobili trzydzieści ministerstw, wtedy byłoby więcej osób zadowolonych, prawda? W tej chwili, jeżeli zmniejszamy te ilości ministerstw, to wiadomo, że zmniejszymy także i ilość osób, które będą zarządzały, zarządzały tymi ministrami.
Mhm. No dobrze, szanowni państwo, w takim razie kończymy poranne pytania, bo dwa tematy, które mieliśmy przygotowane na dzisiaj, przygotowane na dzisiejszą poranną rozmowę, zdaje się, wyczerpaliśmy i zrobiliśmy to w fajnym tempie i mam nadzieję w ciekawej dyskusji, która Drodzy Państwo, już pojawi się za chwilę także w internecie. Otóż poseł Marcin Kulasek i poseł Jerzy Małecki to pierwsi posłowie zaproszeni do nas tutaj do studia przy Radiowej dwadzieścia cztery po wielu, wielu miesiącach. Jesteśmy w reżimie sanitarnym w należnych odległościach. Mogą to Państwo zobaczyć na w w w kropka radio olsztyn kropka p l. Panowie, dziękuję za dyskusję.
Dziękujemy pięknie, pozdrawiamy serdecznie, miłego dnia.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Tymczasem kłaniamy się.